Mhm, więc tak. Jaca jest zajebany w trzy dupy. Dzień dobry. I tutaj sobie widzę Stacheckiego, który żyga. No, to jest norma dla niego. A nie, która jest zajebana w trzy dupy.
Nie, Anka jest już trzeźwa.
Uci- uciekam. Ania.
Let's go!
Jestem w taki półtora y, ten teges. Chodź Ania, idziemy poszukać ludzi.
Nie, kurwa.
A nie.
Kurwa.
Nie ma nikogo. Tutaj nikogo nie ma.
Ale coś mi to jest.
Jaca.
Tutaj jest Ania.
Jaca, co jest?
Hahua.
Jaca, powiedz mi, co jest.
Ja znam, ja znam Hahuę. Agnieszkę.
Ej, ja, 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 ja.
Respekt.
A ze mną?
Co jest? Jaca!
I kolega z Piotrkowa. <laughs>
Tak, Piotrków jest kurwa najlepszy, stary.
Ale się Piotrków zajebał.
Tak, a gdzie on się spił? W
A nie.
Jaca, co robisz?
Tomaszowie! W Tomaszowie!
Ja chodzę i nagrywam. Bo ja trzeźwieję i zaraz idę wyjebać tą jeszcze flaszkę, co została.
Jaca! O,
Nie, Jaca.
Nie, żartuję.
Jaca, jaca, jaca.
Żartuję, żartuję, żartuję.
Nie, to musi być!
Jaca! Idziemy z tobą, tylko powiedz nam kiedy.
Jaca! Przypij piątkę z, z kumplem z Tomaszowa. Raczej z Piotrkowa. Żółwik.
Adam krzyczy, idę zobaczyć go.
Wodzu!
Tak!
Wodzu! Stachecki się zażygał.
<laughs>
Na co?
Za fotel. Miałeś go pilnować. No kurwa, zanim, zanim w ogóle dobiegłem do kuchni, to się zażygał.
Idę do Agaty i do tej.
Na dole.
I do tej. Tej drugiej.